No dobra, już czas chyba położyć dzieci spać. Bo tak późno chodzą spać, że masakra. Dobra. Idę. Dobra, ja to zabiorę przynajmniej ze sobą. No, mężuś to już na pewno dawno śpi. A co ty robisz na moim tym? Co ty robisz na moim komputerze do pracy? Przepraszam bardzo. Nie widzisz tego. Czy ty oszalałeś? No nie. Wziąłeś i zainstalowałeś to, prawda? No i skarb, no nie obrażaj się na mnie. Maja! Maja. Co? Do spania. Nie. Czemu? Bo nie. Dziecko. Nie chcesz chyba, żebym się wkurzyła tak, że zaraz zabiorę ci ten tablet. Co? I jeszcze wiesz, co zrobię? I jeszcze będziesz się kąpać. Nie, proszę cię, nie. Ja już wyłączam, tylko nie kąpania się. Przesadziłaś, kobieto. Idziemy się kąpać. Chodź. Hop. Proszę, szlafroczek. Dobra. Woda jest dobra? Sprawdź. Tu jest wrzątek! No to właśnie, idealnie. Co? Dobra, dziecka, nie mam całej nocy. Mamo, parzy! No, w przedszkolu masz owsiki, trzeba to wszystko wyparzyć. Skąd ty wiesz? No bo na zakończeniu roku przedszkolnego czy czegoś takiego było. Dobra, nie gadaj mi tutaj teraz. Gdzie jest to? Mamo, wyłącz ten kran! Ojeju. Dobra, zimno ci to naleję, tylko już nie marudź, tak? Dobra, mam szampon. Mamo, za zimno mi. Jeju, dziecko. Dobra, włączam ci ciepło. Mamo, masz ośmiorniczkę.
Dobra, dziecko, ty się chwilę pobaw. A ja ci tutaj... A ja ci posprzątam na... Nie, ja pójdę po Kaję. Kaja. Co? I spać. Nie, mamo, nie teraz. No i pokonali no mnie. A co? Styl a brainbot. Naprawdę? Ojeju, jeju, dobra, już wyłączam. No i widzę cię na dole. A tak w sumie pójdziesz się myć. <gasps> Mamo, proszę, tylko nie kąpanie. Wszystko, tylko nie kąpanie. Co wy macie z tym kąpaniem? Przecież ty się sama będziesz myła. A, no tak, przecież jestem już dorosła. Dobra, dziecko, nieważne. Dobra, chodź tu. Jeju, wychodzisz, dziecko, z tej wody. Mamo, nie teraz, ja się dobrze bawię. Ojeju, jeju, no się... Dobra, jeszcze chwilkę, ale za chwilę mam cię widzieć już na zewnątrz, dobra? Dobra. To ty tutaj, nie wiem, poszukaj sobie piżamy, a ja pójdę twojego ojca skrzyczeć. No jak można było mi tutaj... Hej, mama będzie się tam krzyczała na tatę, a ja już skończyłam się bawić, więc wytrę się. Dobra. I teraz idę do siebie, tylko najpierw trzeba jakoś wtrzasnąć piżamę. Dobra. Tyzyn, tyzyn. No jak ja mam tam przejść? Mamo, wiesz, gdzie jest moja piżama? Dobra, szybko, teraz, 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 teraz. I ciup, śpię. No mamo, wiesz, gdzie jest moja piżama? Dziecko, nie wiem. Jeju, no. Dobra. O, jest! Juhu! Jak fajnie. A, bo ja jeszcze miałam... Hop. Dobra.
Dobra. I piżamka, i już. A jeszcze włosy. Dobra, umyję zęby. W ogóle tu trzeba zapalić jakieś światło. Ta, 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 ta. No dobra, i już. I można gasić światło i iść spać. Dobra, chodźmy umyć zęby. Idziemy spać. Bo człowieku, jeszcze jeden raz mi coś zainstalujesz na ten komputer, to ja nie wiem, ja nie wiem. Odinstalowuję tak w ogóle tą grę. Ale czemu? Ile ty masz lat, żeby w to grać? No mam 30 tak w sumie. Właśnie, to się ogarnij, człowieku. No dobra, jeju. Zapomniałam umyć zębów. O nie, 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 nie. Dobra, dobra. Może rodzice zaraz pójdą. No. Dobra, chodźmy spać. Mam nadzieję, że już ta Emilka poszła spać. Znaczy Maja, jeju, co ja gadam. Hopa. Czy nie? A! Dobra, idę spać. Eee. Tolcia, ty znowu siku? Tak. Ty gadasz? Dobra, może ze zmęczenia mi się coś przy... Kaja, czemu ty nie śpisz? Ojeju, jeju. Jak już wszyscy poszli spać, to szybko trzeba umyć zęby, żeby mama nie była wściekła. O, a nie, to była szczoteczka taty, fu.
Dobra. Ty, po, po, po. I idę spać. 2 minuty później. Nie mogę spać, no. Dobra, to się pobawię. <gasps> Ale wielka wiedza. Dobra. To może tu. Ale mi trochę jest zimno. To pójdę tu. Albo tu. Nie ma żadnego kucyku. Dobra. Hop, tu. Nie, no tu. I usiądę sobie na dywanie. Przykleję się poduszkami. No, okej. No i to już mogę spróbować, żeby zasnąć. Czekaj. Nie wziąłem swojego ulubionego przyjaciela do spania. No nadal nie mogę spać. Dobra, to idę do mamy, żeby mi opowiedziała coś. Mama, mama, mama. Co, dziecko? Opowiedz mi coś. Ojeju, dziecko, czemu ty nie śpisz? No bo nie mogę. No dobra, no to chodź, coś ci opowiem. A ty nie to miałeś? Dobra. No to o czym ci opowiedzieć? O waszym ślubie. No serio? No tak. No dobra. Proszę, szybko, mama. No okej. No więc zaczęło się tak, że wszyscy byli w wodzie. A dlaczego byli w wodzie? No, dlatego, że zrobili sobie challenge. Nie pytaj dlaczego jeszcze, bo to będzie dla ciebie jeszcze. Nie zagłębiaj się w temat. No dobra. No i jakby tu się pojawia wyjaśnienie, dlaczego tak nie lubię mamy Ali. Po co ja tu weszłam? Anienko kochana, gratulacje, ożeniłaś się. No wiem, ja sama w to nie mogę uwierzyć, ale wiesz, ten twój mąż to. Nie wiem, jakbym za tego nie wyszła. Dlaczego? No bo nie jestem taka jak ty, wiesz. Ty jesteś trochę.
Jakby to powiedzieć, szara myszka. Ale jak to? Normalnie, kochana, znajdziesz sobie jeszcze kogoś lepszego. Wiesz co? Wyjdź z tego ślubu. I nie wracaj już nigdy, jasne? Dobra. Ale pamiętaj, zawsze twojego męża będę uważała za fajtłapę. A! Ja tam zostałam. Bajo. I dobrze. No, a dalej to było trochę dziwnie. I Kamilek, mówiłam ci, żebyś tu nie wchodził. Ale mama! Kamilek, słuchaj się mamy. Dobrze, tato. Uuu. No dobra. Dobra, nikt nie zauważy, że się wymknę. A to co to jest? Cześć, kochany ty mój. Wejdź do czapki. A czemu niby? No chyba, że nie dasz rady. No dobra. I hopa. Hop. Hej, idealnie. Czemu to jest włochato? Uhohohoho. Gdzie ja jestem? Wyjąłem cię z mojego wielkiego kapelusza i teraz będziesz tutaj. I będziesz zamieniony w koto jelenia albo w pirata. Ale to jak się przebierzesz. O. Ha, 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 ha. No dobra. Gdzie jest nasze dziecko? Mareczek, gdzie jest nasze dziecko? A skąd ja mam to wiedzieć? Przestań mną tak trząść! Co się stało, Anielko? Dziecko mi zginęło. Ktoś musi po nie iść.
Ja pójdę! Mamo, proszę, nie! Ja jestem babcia super. Masz, zatrzymaj sobie słoneczko, te okulary. Uuu! Obra. Stój! Co to się dzieje? Czemu ten działa? Bo ja jestem super babcia i szkopię ci tyłek. <gasps> Proszę, nie! A masz! Uuu! Babcia! Babcia! <gasps> Potwory? Tak, mamo, ja się ich bardzo boję. Spokojnie, jesteśmy tacy jak ty. One do mnie coś gadają. Właśnie, jesteśmy tacy jak ty. Nie martw się, nic ci nie zrobimy. Ukrywajcie się. A skąd pani wie, że my jesteśmy pod... Znaczy, skąd pani nas nie wyda? Skąd wiem? Bo siana ma nim jestem. Proszę bardzo. Hamburgerek 1, 2, 3? To czy naprawdę? Tak, jestem legendarnym potworem. Uuu. Babciu, ty się odmienisz? Na pewno. Uuu. Dziękuję za współpracę, delfinek fioletowy. My musimy już iść. Tylko pamiętaj, nikomu nie mów, co zobaczyłeś. Tak, tak, babciu. Znalazłam ci dziecko. <gasps> Mamo, jesteś! Oh my gosh! Ostatni raz mi tak robisz. Dobrze, mamo. I tak to się zakończyło. No i śpi. I ja też. A to by było na tyle z tej historii. Papatki moje. Nie wiem. Wymyślcie, jak chcecie się nazywać. Papatki.